Historyczne wydarzenie w Cieplicach Zdroju. Już niedługo na Placu Piastowskim odbędzie się reaktywacja słynnego jarmarku, który przez wieki był wydarzeniem przyciągającym tłumy kupców i gości nie tylko z regionu.
Kiedy postanowiłam, że będę zakładać fundację i organizować jarmark, zaczęłam oczywiście czytać stare niemieckie dokumenty, dokumenty, które pochodzą z przełomu siedemnastego osiemnastego wieku. Jest zapis o tym, że jarmark ten ma tradycję sięgającą niepamiętnych czasów, ale z pewnością dłuższą niż pięćset lat. Kiedy na koniec zimy mieszkańcy gór schodzili do Cieplic, gdzie biły gorące źródła, składano ofiary swoim bogom i odprawiali swoje rytuały właśnie tutaj u, u tych gorących źródeł. Składali ofiary z ludzi, z niewolników, z więźniów, a później nabrało to miękkiej formy. Składano ofiary z ciasta chlebowego wypieczonego w kształcie człowieka.
Na początku dwudziestego wieku popularność jarmarku była ogromna.
Jest to jarmark, na który przyjeżdżał cały Dolny Śląsk i ludzie z zagranicy. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w dokumentach było napisane, że na jarmark przyjeżdża około dziesięć tysięcy ludzi, a w latach trzydziestych około czterdziestu tysięcy.
Skąd wywodzi się nazwa tego wydarzenia i jakich atrakcji możemy się spodziewać?
Symbolem tego jarmarku jest człowiek, mały taki ludzik w kapeluszu z rękami podpartymi o boki, który nazywał się Talsak. Skąd nazwa? Jaka jest geneza tej nazwy? Opowiem Państwu już podczas jarmarku. Będzie można obejrzeć wystawę starych y, archiwalnych pocztówek oraz starych fotografii, które użyczył nam pan Marcin Łach ze swojej dużej kolekcji. A dzięki uprzejmości Książnicy Karkonoskiej możemy je zeskanować, tak aby później w czasie wystawy można było je obejrzeć w powiększonych formatach. Zapraszam Państwa serdecznie od jedenastego do trzynastego kwietnia bieżącego roku do Cieplic, na Plac Piastowski i do Parku Zdrojowego na Cieplicki Jarmark Safanduły.
Czy Renata Czaplińska zdoła wskrzesić jarmark Safanduły? Najlepiej będzie się przekonać o tym na własne oczy i przyjechać w kwietniu do Cieplic Zdroju na to wyjątkowe wydarzenie.